Hej, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w kolejnym poradniku z serii Call of Duty Black Ops 4 Zombie na mapie 9. 9. Tak jest, jest to tak naprawdę ostatni poradnik przed full easter eggiem do tej mapy. Jeden z ważniejszych poradników tak naprawdę, już nie jako ciekawostka, a taka realna pomoc w full easter eggu z walką z bossem. Także mam nadzieję, że wam się bardzo przyda. Lepiej późno niż wcale i tutaj właśnie nawiązując do tego komentarza sprzed 7 miesięcy, tak więc piszcie komentarzem, być może wasz też jakiś wykorzystam, może za pół roku, za rok.
Okay.
Hehe. No, także wyłącz sobie wszystko to, co gdzieś się tam rozprasza w tle, bo będę potrzebował twojej uwagi, twojego skupienia, dlatego że będą pewne kwestie, które muszę wytłumaczyć dokładnie, także nie rozpraszaj się, wszystko zostanie wytłumaczone, tak byście nie musieli niepotrzebnie pytać w komentarzach, ale jeżeli by się zdarzyło, to możecie również pytać w komentarzach. Będzie takie zawirowanie malutkie, także nie przewijaj tego materiału, nic nie pomijaj, poświęć cały czas tego poradnika, materiału i na pewno będziesz wiedział, jak to zrobić. Także to tyle już bez przedłużania, idziemy do pierwszego kroku. Pierwszym oczywistym krokiem jest zbudowanie tarczy. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to pod koniec tego wideo będziesz miał adnotację w postaci linka do poprzedniego poradnika. Także na razie możesz pominąć ten krok, ale gdy skończysz oglądać ten poradnik, to kliknij, żeby zobaczyć, jak w ogóle zrobić tą tarczę. Kolejnym krokiem jest przejście do wieży Zeusa, a konkretnie do komnaty z ołtarzem Zeusa i zlokalizowaniu takich trzech posążków byka. Jak widzicie, mamy już jeden za sobą zlokalizowany. Pokażę wam tutaj dokładnie, gdzie one się znajdują, także tutaj już nie będę tłumaczył. I musimy je potraktować ognistą burzą byka. Czyli po prostu taka druga zdolność celowania i strzelania z tarczy. Jak widzicie, mamy już za sobą trzy, wszystkie trzy się świecą.
Tutaj dokładnie to pokazuję. I teraz to jest w sumie najłatwiejszy krok. Także to już mamy za sobą i idziemy teraz do świątyni. A w świątyni na suficie będziemy mieli pierwszą część właśnie tej ulepszonej tarczy, jaka jest środkowa część tarczy. Ona zawsze znajduje się w Odynie, także to jest ta część. No jest ona taką poświatą tej części, także ciężko to zlokalizować, ale jak widzieliście, zawsze w tym samym miejscu jest w świątyni na suficie, także już tutaj nie będę tłumaczył, gdzie ona dokładnie się znajduje, bo to jest <laughs> bez sensu. Pierwszy krok mamy już za sobą i teraz uwaga, uwaga, zabawa się zaczyna. Drugim krokiem jest zdobycie kolejnej części ulepszonej do tarczy, jaką jest sztylet. Ale żeby to zrobić, musimy zabić specjalistyczne zombie. Specjalne zombie po prostu. Ale, i tu jest haczyk właśnie, każde zabójstwo tego specjalnego zombie musi zostać wykonane jako dziewiąte zabójstwo. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się, jako dziewiąte zabójstwo. I tu w pomocy właśnie przychodzą te oręże, te orby się, które świecą na sztylecie. Jak widzicie, tutaj mam 6 orbów. Co każde trzecie zabójstwo, kolejna linia tych orbów się zapala. No i zdobywamy 8 zabójstw. Ten zombiak właśnie był ósmym zombiakiem i dziewiątym był Brawler. I jak widzicie, mamy teraz płomienny sztylet. I to właśnie jest pierwszy krok do zdobycia tej ulepszonej części, jaką jest sztylet. I takich specjalistycznych zombie musimy zabić aż 4, jako dziewiąte zabójstwo tarczy. Możemy je zabić tylko sztyletem. Pamiętajcie, żeby sobie liczyć te zabójstwa. Pomocnicze są te orby, które się świecą. Tak jak mówiłem, 3 zombiaki, jedna linijka orbów się zapala, 6 zombiaków, druga linijka. I tu już odliczamy 2 zombiaków, musimy zabić 2 zombiaków. I trzecim, czyli dziewiątym zabitym, musi być specjalny zombie, jakim jest właśnie Brawler, jakim jest elementarne zombie każdego rodzaju i gladiator. To jest to miejsce, gdzie widzicie ten posąg tutaj będzie trzymał ten ulepszony, taki podświetlony, przeźroczysty właśnie sztylet. I ono tutaj będzie dopiero po czwartym zabójstwie specjalnego zombie. Nie liczy się tutaj jedynie tygrys. Mam nadzieję, że w miarę prosto wyjaśniłem to, bo powtórzyłem to aż 2 razy. I Zobaczycie zresztą na wideo, jak to będzie w praktyce wyglądać, także śledźcie dokładnie. Ja jeszcze w jednym momencie będę dokładnie też tłumaczył, co zrobiłem, bo miałem taki problem z nagrywaniem, nie nagrała mi się tylko taka jedna część wideo, ale to wam jeszcze powiem i do tego zaraz przejdziemy. No dobrze, teraz zabijamy naszego kolejnego specjalnego zombie, jakim jest Gladiator. Tutaj akurat to jest w moim przypadku, u was może to być różnie, chodzi tylko o to, żeby był specjalny zombie. Na przykład w 10. rundzie wy moglibyście mieć na przykład kwasowego zombiaka lub też ognistego. Ja miałem akurat gladiatora i tutaj już nie mam na to wpływu, bo to jest losowa część. Dobrze, teraz tak jak mówię, zabijamy w moim przypadku gladiatora jako dziewiąte zabójstwo. Widzieliście na samym początku jeszcze wstępie, miałem płonący sztylet. No i żeby się pozbyć takiego płonącego sztyletu, trzeba zabić kilku zombie, wyzerować, zresetować ten sztylet. W momencie, gdy on nam zgaśnie, już wiemy, że jest liczony każdy kill od zera. I dopiero jak ciachamy tam powiedzmy trzech zombiaków, pierwsza linia orbów nam się świeci, to już wiemy, że to jest właśnie ten moment. No i tak jak widzicie, no ósme zabójstwo mam i dziewiąte poluje na gladiatora. Widzicie, zapalił się sztylet, to był nasz dziewiąty specjalne zabójstwo. W tym momencie właśnie mamy drugie super zabójstwo, że tak powiem, za sobą, także przechodzimy do trzeciego. Na tym urywku pokażę wam dużo w prostszy sposób to, więc tak, czwarte, piąte zabójstwo, szóste, druga linia orbów, siódme zabójstwo, ósme zabójstwo zwykłego zombiaka i teraz polujemy na jakiegoś specjalnego, w naszym przypadku jest to elementarny, dziewiąte zabójstwo i proszę bardzo, nasz sztylet płonie i jest to już trzecie super zabójstwo. I teraz przechodzimy do czwartego super zabójstwa. Dobra, i teraz przeszliśmy do części czwartego super zabójstwa, czyli naszego super zombiaka. Na koncie już mam w tej chwili 8 killi i brakuje mi tylko jednego, by zakończyć ten cały proces zdobywania drugiej ulepszonej części tarczy. No i tutaj takie szczęście akurat, że szedł elementarny wodny zombie i to było właśnie dziewiąte zabójstwo. Jak widzicie, płonie nasz sztylet. Jeszcze taki tip wam sprzedam pomiędzy tym, co gadam, a to, co się dzieje na wideo, to to, żeby często zerkać na stan waszej tarczy, ponieważ jeżeli macie na przykład 6 czy 7 zabójstw i w tym momencie wam się rozwala tarcza, to te wszystkie zabójstwa musicie ponawiać. Także warto to robić i sprawdzać i często będziecie naprawiać tarczę. No i jak widzicie, podchodzimy pod ten posąg, gdzie nie ma ręki i w tym ręku znajduje się przeźroczysty sztylet, czyli właśnie druga część do ulepszonej tarczy. I to jest właśnie drugi krok zakończony i teraz będzie o wiele łatwiej. I teraz przechodzimy do ostatniego kroku, jakim jest zdobycie ostatniej części i znajduje się ona właśnie tutaj, gdzie strzelałem. Chciałem właśnie wam pokazać, że jeszcze tutaj nic nie ma, ale niedługo się pojawi. Także jest to ostatnia, trzecia część, byk tak zwany, do ulepszonej właśnie tarczy. Będzie tam tak podobnie jak w przypadku tych dwóch wcześniejszych części. Będzie to taka poświata i nic więcej. A żeby to zrobić, musimy zabić Brawlera, Gladiatora i Tygrysa. Z tym, że teraz będzie o wiele łatwiej, dlatego że w tym przypadku trzeciej, ostatniej części będziemy musieli zrobić to płonącą już ostrzem, płonącym sztyletem. Będziemy musieli zabić jako 10, 11 lub 12 zabójstwo. Wtedy jeszcze nasz sztylet płonie. I tutaj właśnie miałem problem z nagrywaniem. Tak więc jestem już po zabójstwie gladiatora i tygrysa z płonącego sztyletu. A na tym przykładzie pokażę wam brawlera, którego zabijam właśnie płonącym sztyletem. Jako, jak wcześniej powiedziałem, 10, 11, 12 lub nawet 13 zabójstwo. Wtedy jeszcze sztylet płonie, także nie trzeba liczyć i jest o wiele łatwiej. Wystarczy, że sztylet będzie płonął, a wy musicie w tym czasie zabić właśnie tygrysa, brawlera i gladiatora. I ten trzeci etap jest już zakończony i możemy iść po część. No i teraz podchodzimy do lokacji Upadłych Heros i jak widzicie na ścianie wisi ostatnia część. Strzelamy w nią i mamy to, proszę Państwa. Już nie podnosimy spiżowego byka, tylko podnosimy żelaznego byka. Oh yeah. <laughs> Dobra. No i jak widzicie, karamy tutaj mocno. Powiem wam szczerze, no w drugim kroku trzeba się namęczyć troszkę, ale w trzecim już jest o wiele łatwiej. Jeśli jesteście dobrzy, to zrobicie to, no naprawdę dobrzy jesteście, to zrobicie to w 15-16 rundzie. Mi się udało to w 17, także całkiem, całkiem nieźle. Także myślę, że poradnik się przyda. Jest on w 100% potwierdzony, wystarczy zrobić to, co powiedziałem, to, co przedstawiłem i na pewno wam się uda. Jeżeli mielibyście jakieś problemy, piszcie je w komentarzach. Może być, może jakoś to łatwiej przedstawię jeszcze, wyjaśnię w kilku zdaniach, ale myślę, że poradnik w miarę zrobiłem przyzwoicie. Więc jeżeli spodobał Ci się ten materiał, daj łapeczkę w górę, komentarz, zasubskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. A ja już kończąc, tutaj jeszcze dopowiem, że jeśli chodzi o samą tarczę, to zauważalnie lepszy jest sztylet. Sam sztylet jest mega, wystarczą 3 ciachnięcia i po gladiatorze. Obojętnie w jakiej rundzie, testowałem do 30 rundy, także 3 ciachnięcia i po gladiatorze. Także naprawdę mocarny sztylet. Jeśli chodzi o samą tarczę, no to tutaj mam mieszane uczucia, bo wydaje mi się, że jest on ciut lepszy, ale niewiele, dosłownie 2-3 uderzenia więcej wytrzymuje i to tyle, jeśli chodzi o samą tarczę. No i oczywiście jeszcze tutaj drugi tryb strzału jest również wyraźnie lepszy. Także to tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. No i na koniec tradycyjnie pozdrawiam dwie osoby, Crazy i Outsider. Pozdrawiamy cieplutko te dwie osoby, które chciały być pozdrowione w poprzednim poradniku. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Pamiętajcie, jeśli tak, ocencie go odpowiednio, czy to łapką do góry, czy to łapką w dół. I oczywiście powtórzę się, jeśli tego nie robisz, zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco, kliknij dzwoneczek. I to tyle. Następny poradnik to, uwaga, full easter egg, który pojawi się w sobotę lub niedzielę, także czekajcie na niego. Do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.